Kochani, takie ogólne pytanie do nas wszystkich, jak się czujecie?
Cudownie.
Jest dzień, tyle tych soków, tyle tych różnych mieszanek, tych różnych wrażeń i naszych interakcji. Jak tam gdzieś to wibracyjnie w was się uczuciowo przejawia?
Brzuszek wibruje.
Wibruje, prawda? Ważne, żeby sobie tak przyglądać się nieustannie to, co mówiłem wcześniej, o tym, jakie jest cudowne obserwowanie tego, co się dzieje w ciele. Wyobraźcie sobie, kiedy w 2012 roku we wrześniu zrobiłem sobie ten proces 21-dniowy, 7 dni bez picia i potem tylko było picie 14 dni. I od tamtej pory, można powiedzieć, przygoda trwa w postaci takiej, że codziennie, dziś to jest już u mnie w takim nawyku, normalnością, przyglądanie się temu, co się dzieje, to o czym mówiłem dzisiaj rano, w brzuszku, w ciele i tak dalej. I zobaczcie, jak mamy taki fokus, że energię trzymamy w sobie, a nie rozpraszamy się różnymi emocjonalnymi, a ten, tamto, prawda? To wtedy rozdajemy tą energię tak, że <laughs> potem mówimy, o, jestem wyczerpany. Nie. Właśnie uczenie się tego, że jesteśmy w tym rdzeniu naszym, nieustannym, można powiedzieć, takim przepływie codziennym, to powoduje to, że tą energię my trzymamy. My teraz w ogóle tworzymy fajne pole energetyczne, my sami energetycznie ładnie tak rozkwitamy, jest nam lepiej i teraz, wiecie, pojedziemy sobie w codzienność i jak o tą energię będziemy dbać. Czy ją po prostu rozdamy emocjonalnie, albo po prostu w jakiś sposób taki, mocna emocja tego, puch i już jestem całkowicie to, co zbudowałem, gdzieś tam rozpierdzieliło się na maksa. Wiecie, to jest tak, świat polega na tym, że cały czas nas chce chwycić emocjonalnie, żebyśmy my hormonalnie zareagowali. Uwagą. I gonili za to. I tą uwagę tak uwagą podtrzymywali jakieś struktury myślokształty, które się w materii przejawiają wokół nas.
Czy w zachowaniach ludzkich. I to jest normalna zabawa. My mamy takie fajne wyzwania. Tylko teraz my w tym wszystkim możemy w taki świadomy sposób spojrzeć, że dobra, ja nie wkręcam się w te gierki hormonalne, ja to tak nazywam, bo to są dla mnie gierki emocjonalne, nie wkręcam się, jestem, można powiedzieć, tym, który wybiera swoje reakcje na to, co mnie spotyka. Bo zawsze, w każdej sytuacji mogę, a mogę po prostu wow, jest nauczyciel, prawda, który mi pokazuje, jaki ja jestem, no właśnie. <laughs> No, można to w różny sposób przedstawić, ale tak to wygląda. Na każdą sytuację możemy zareagować. I nie chodzi o to, żeby trzymać i teraz jestem Budda. Nic mnie kurna nie ruszy. W ogóle jestem teraz totalnie w zero punkcie, zestrojony z kosmosem, ze światem. Nie! Pozwalamy sobie na wyrażanie emocji, pozwalamy sobie na to, żeby, to co mówiliśmy w tej krótkiej takiej przerwie, na komunikację, wyrażanie, nie trzymanie tego, co się w nas dzieje, ale to, że to wyrażamy, to można wyrażać w sposób kreatywny, twórczy, a można w sposób destruktywny. Tak samo, wiecie, jak ktoś tam pierdzieli takie rzeczy, że są emocje negatywne i pozytywne. Nie ma negatywnych. Sposób wyrażania ich jest albo negatywny, albo pozytywny. Wow, negatywny, pozytywny. Albo wspierający, rozszerzający, rozluźniający, albo kurde ściskający i jeszcze więcej tej wojny w życiu. Tak to działa. I to są proste rzeczy. Widzicie, w ogóle miało być jakieś tam coś, to wszystko tak fajnie płynie i ja trochę chciałbym w tym takim przejawie tego, co tutaj tak czuję, co jest dla mnie istotne, praktyczne, co się przejawia w takim moim urzeczywistnieniu, chciałbym na kilka rzeczy waszą uwagę zwrócić i po prostu, można powiedzieć, żebyśmy popraktykowali trochę. Zobaczcie, ja w tym wszystkim rzucam różnego rodzaju teksty, różne rzeczy gdzieś tam przedstawiam. Może nieraz może być to w sposób chaotyczny, dziwny, ale ja wiem, głęboko wiem, bo tak to działa, że w różnych kontekstach życiowych pewne rzeczy się będą przypominały i różne rzeczy będą się gdzieś tam, o, coś mi się przypomniało. I chciałbym waszą uwagę, wiecie, dla mnie jest jakby istotne to, żebyśmy my sobie mieli taką świadomość, wychodząc w codzienność, która nas podnosi, która daje nam komfort funkcjonowania, która daje nam takie osadzenie w sobie. Oczywiście my się w tym rozwijamy.
Tak długo jak będziemy się rozwijać w osadzaniu siebie w emocjonalnych, czyli hormonalnych reakcjach, to zawsze będziemy z nocnikiem w ręku się to skończy. To jest normalka. Ale pocierpimy, wstaniemy, po setnym razie wyciągniemy wnioski, że nie będę się już wkręcał w te gry i to będzie już krok do tego, że się otwiera coś więcej, że to odczucie istnienia jam jest, jest ponad wszystkim. Możemy je nazwać miłością, wdzięcznością, pokojem. To są takie słowa, które... Ale to jest po prostu stan istnienia, nienaruszalny. A to wszystko to w tej personie nasz teatr, gry, różnego rodzaju tańce. Tak jak teraz tańczę, jak moja persona tańczy. Mój duch, moja istota się przejawia przez tą personę. I mam po prostu w jakiś sposób wyśpiewane na wiele rzeczy, bo nie uwolniłem ten schemat myślenia, że moja wartość, moja pełnia, moje postrzeganie jest zależne od tego, jak wy mi powiecie. Czy mnie skrytykujecie, czy nie, czy powiecie, a głupoty, gówno gada, jakieś pierdoły, kurde, co on pierdzieli. Nie, bo wiem, co mi działa, wiem, co jest urzeczywistnione w moim życiu i wiem, jak mój brzuszek funkcjonuje. Tyle soku, ja pierdzielę, już mi się tutaj wszystko przelewa. No, ale to jest moje, prawda? Każdy nas odnajduje. Tak, już bolała głowa i się zamiast troszeczkę odpocząć, to poszło się na przykład, nie wiem, w kawę czy w cukier, prawda? I się to ale następnym, to jest piękna lekcja. Następnym razem można to powtórzyć i wydłużyć. I zobaczyć, że im czystsze jelita, to o czym rozmawialiśmy w pokoju, nagle umysł staje się bardziej spokojniejszy. Ale dobrze, kochani, jesteśmy w codzienności. I słuchajcie, każdy z nas przeszedł, przechodzi lub funkcjonuje w takim zakresie, że chciałby mieć jakieś metody, techniki, narzędzia, nie wiem, jakieś gadżety, które sprawią, że będzie zestrojony z sobą, będzie połączony ze źródłem, będzie wyżej wibrował i będzie chroniony i w ogóle jest tego masa, prawda? Jest tego masa. Tak jak powiedziałem, a może nie powiedziałem, teraz powiem, jak ważne jest to, co do siebie mówimy. Bo z tej perspektywy tego rdzenia, z tej naszej esencji, nie ma czegoś takiego, że się potrzebuje połączyć ze źródłem. Nie ma czegoś takiego, że się potrzebuje oczyścić. Nie ma czegoś takiego, że potrzebuję dojść do siebie, dotrzeć do siebie, bo ja cały czas jestem w tym. I to nie persona zarządza naszym duchem, tylko ten duch spływa i on po prostu, a jak persona się za bardzo fika i my za bardzo jesteśmy oporni w naszym życiu, no to w pewnym momencie trzeba Klapsa dostać. I nieraz to się kończy na oby szczęśliwie, małym jakimś bólem, czy jakimś cierpieniem, czy jakimś wydarzeniem, które nie jest zbyt mocne. Bo może się skończyć nawet bardzo porządną jakąś potem, nie wiem, dysfunkcją na lata. Więc jak jesteśmy bardzo oporni, no to w końcu ta persona się tak, już taka jest oporna, taka buńczuczna, taka w ogóle chce po swojemu i wie najlepiej, taka, więc trzeba ją czasami nieraz... I to jest tak, że trzeba ją <laughs> wyprostować, że powiem tak, z pozycji ducha, z pozycji tego naszego jestem. I to jest tak, że to nie ona zarządza, nie ona jest tutaj, jej się wydaje, bo to ja stoję tutaj na tronie. Nie, nie. To jest tak, że my cały czas jesteśmy, można powiedzieć, prowadzeni. Cały czas ta nasza istota prawdziwa wytycza poprzez odczucia, poprzez różne synchronizacje, różne sytuacje, wytycza nam drogę. My cały czas tańczymy z tą przestrzenią. A tylko persona czasami nieraz, o ja się boję, ja to nie zrobię, ale tu czuję, że chcę to zrobić, ale nie, no już mam tysiące myśli. Wiecie, i to są takie gry cały czas. I dobrze je zobaczyć, dobrze je... I właśnie teraz jak je zobaczyć? Bo widzicie, każdy z nas jest na jakimś swoim świętym etapie i różne ma wyzwania życiowe. I co jest ciekawe, że kiedy robimy różnego rodzaju, można powiedzieć, rzeczy, które nas pobudzają hormonalnie, czy zabierają nas ze stanu alfa czy teta, to ta nasze widzenie jest no, filtrowane. Wtedy się pojawiają więcej myśli, więcej filtrów, skojarzeń, więcej takich reakcji z automatu i to jest bardzo, no, takie nie dające nam możliwości zobaczenia rzeczy takimi, jakimi są naprawdę. Więc to, co jest kluczem, taką otwartością, otwierającą drzwi dla lepszego widzenia, co moja istota pragnie dla mnie, jest to, żeby dbać codziennie o swoją ciszę. O czas ciszy, czas spotkania się z sobą, czas takiego wsłuchania się w siebie. I wiecie, można w przyrodzie, w różnych sytuacjach, ale to jest tak, że ten czas takiego zatrzymania, że tak naprawdę pozwólmy sobie, żeby nic nie robić. Oddać się słodkiemu nic nie robieniu.
Ja rozumiem, że możemy się oddać słodkiemu, magicznemu myśleniu, że mi tutaj coś się stanie i mnie anioł uratuje albo coś, no takie sram to tamto. Nie, to jest, wiecie, jak nie weźmiemy tej odpowiedzialności, nie podniesiemy łby i nie zrobimy kroku, to <laughs> no chyba się zachce z tego łóżka, to i tak jest efekt taki, że tak natura stworzyła, że pęcherz będzie pełny, więc trzeba będzie wstać. <laughs> No, ale słuchajcie, mamy różnego rodzaju jakieś tam propozycje we świecie, na ziemi, wśród wielu nauczycieli, prowadzących różnego rodzaju narzędzia. O, to ci pomoże, to ci usprawni codzienność i tak dalej. Chciałbym was zachęcić do tego, żeby spotkać się w sobie z tą myślą, że tym największym nauczycielem jesteśmy my, każdy dla siebie samego. Tego Swamiego, tutaj tego mistrza mamy w sobie, w sercu. I jakkolwiek będziemy oddawać tą moc swoją komuś innemu poprzez zawierzanie, że ktoś ma tak mówi, czy tak mówi, to będzie jakby nasza droga, nasze to są wybory, to jest oczywiste. Ale jakby tą myśl, to ziarno tutaj pragnę zostawić, że tutaj jest zawsze ta ostatnia nasz wybór, decyzja, nasze to, co czy wybierzemy, zależność od kogoś, czy słuchanie kogoś, czy podążanie czyjąś drogą, a nie swoją drogą, bo mi się wydaje, że jest moja droga, bo wszedłem w taką przestrzeń, że nagle wibracyjnie, czyli hormonalnie, czy tam emocjonalnie poczułem, o to jest to, to jest to, a potem się nagle to rozjechało. To wiecie, tak to, co jest takie prawdziwe, to jest łagodne, to jest pełne takiego spokoju. Nie, że ja teraz, patrzcie, ja jestem ekspresyjny i to teraz tak robię, ale że siadamy sobie i to zatrzymanie i dobra, jestem, zatrzymuję się. No dobra, to 4 noce, 3 dni, prawda, ale to już tak żartuję sobie, ale załóżmy 5 minut. Kurde, coś by się dało zrobić. Tą komórkę może Facebooka sprawdzę, albo może coś jeszcze innego, prawda? To są znane wam jakieś takie zachowania, prawda? Te automaty, tak jak powiedziała Hornata, jakie to było fajne, jeden dzień odwyku od tej całej elektroniki, prawda? Zrobić sobie jeden dzień taki dar dla siebie. No dobrze, ale powiedzcie mi, jakie narzędzie mamy do dyspozycji w ogóle nieustannie cały czas przy sobie? Jeżeli tak bym to mógł ująć, jeżeli chodzi o rozwój, do którego tego narzędzia sprowadza się naprawdę wszystkie te metody i tak dalej, i technologie.
Oddech.
Proste, prawda?
Mózg.
Mózg.
Oddech, właśnie jest to oddech. Owszem, możemy tu mówić o mózg, tylko no czasami ten mózg, tak jak go zaprogramujemy, to działa sobie tam w tego rozpędu, ten system działa. Ale oddechem możemy niczym pilotem wpływać na nasze stany odczuwania, stany hormonalne, na nasze zdrowie, na wiele rzeczy. Tak krótko kilka słów o oddechu, bo chciałbym, żeby to potem się tak zamknęło i zrobić taką medytację, gdzie pokażę Wam kilka rzeczy, ale to za chwilę. Zobaczcie, prosta rzecz, o której wspominam bardzo, bardzo też często. Ile oddechów na minutę robi człowiek?
Ile robi, czy ile powinien? Czy to jest to samo?
Ile robi? Tak statystycznie.
15, 20.
Ile robi oddechów na minutę pies?
Nie wiem, 14.
Tamara, gdzie jesteś? Więcej. Jezu.
Dobrze, a ile robi na minutę oddechów żółw?
Mniej.
<laughs> Słuchajcie, cała akcja jest teraz, pytanie końcowe jest takie, a ile kto żyje? Jak długo żyje, prawda? Zobaczcie, kiedy jest stres, jest napięcie, to jest płytki, jest szybszy. Jak łatwo, kiedy my gdzieś tam zwracamy uwagę w tej swojej uważności na oddech, to oddech nam może powiedzieć, o kurczę, jestem jakiś zestresowany, już coś się dzieje, widzę, że przyspieszyłem oddech, w ogóle to są takie piękne właśnie dostrzeżenia, że przez sam oddech możemy tak wiele zobaczyć, gdzie jesteśmy. No i teraz idąc tak dalej, zobaczcie. Oddech, no, kojarzy się nam z rytmem, prawda? Wszystko jest w rytmie. Oddech możemy zobaczyć, wiecie, jest zacisk, rozluźnienie. Zacisk, rozluźnienie. Ale jeżeli jest cały czas zacisk i wiecie, jeżeli jest to niezbalansowane, to <laughs> w pewnym momencie może być niefajnie. A zobaczcie przyrodę. Wszystkie cykle w przyrodzie. Jest noc, jest dzień. Są pory roku. Pory roku pięknie pokazują wdech, pauza, wydech, pauza. Praca domowa, dopasujcie sobie pory, które pory są do którego momentu oddechu. Czy to jest wdech, czy wdech jest wiosną, czy może zimą, czy jeszcze jakoś. A pauza po wdechu jest czym? Pobawcie się w to. I teraz zobaczcie, tak naprawdę komórki oddychają. Przyjmują, dają. Przyjmują, dają. Cały czas jest to we wszechświecie zaobserwowane. To jest takie proste.
Przyjmują. Wiecie, można mówić tutaj o różnych technikach oddychania, Butejko, Wim Hofa, jakiś tam Ramta jeszcze, różne rzeczy, jakieś tam, wiecie, łączenie meridianów, różne, no po prostu to jest tego masa, skupianie się i afirmowanie różnych tych jakichś ośrodków energetycznych, wymawiając imiona mistrzów, co jest w Kriya Jodze, no przeróżne rzeczy. To, co jeszcze jest dla mnie takie istotne i co zawsze jakby w tej całej mojej ekspresji zobaczycie, to jest to, że nigdy nie nawiązuję bardzo. W ogóle nie ma u mnie takich tematów jak jacyś mistrzowie, aniołowie, wiele takich rzeczy. Po prostu coś, czego nie czuję, co nie gra ze mną, to nie znaczy, że ja nie uznaję, że są takie istoty i że nie mam z nimi kontaktu. Ale nie czuję w tym, żeby właśnie kierować uwagę do nich, bo dla mnie tym głosem jest kierowanie uwagi do każdego naszego serca, żebyśmy się tu skierowali, do słuchania siebie. I dlatego taka jest moja retoryka, jakbym miał to wyjaśnić. Po prostu i zobaczcie, wszystko jest w takim cyklu. Przyjmowanie, wszystko jest, wszystko. Całe życie funkcjonuje. I teraz zobaczcie, kiedy coś przyjmujemy, no to możemy przyjąć, wiecie, no, tak sobie możemy nieświadomie, tak sobie luźno oddychać. Ale kiedy świadomość włączymy, że przyjmujemy to, co nas wspiera, to, co nas dokarmia, to, co nas, można powiedzieć, oczyszcza, regeneruje, harmonizuje energię życia, to zaczyna mieć to całkowicie już inny charakter. I co jest ciekawe, znowu kolejna rzecz, oczywiście jakiś inny nauczyciel powie wam coś innego, wy sami to sobie odbierzcie i przetransformujcie. Ja z wydechem nie wydalam rzeczy niepotrzebnych. Przyjmuję, transformuję i emanuję wibracyjnie tym, kim jestem w swoim uświadomieniu. Bo zobaczycie też na pewno takie praktyki, gdzie jest wydalanie z wydechem. Można różne rzeczy robić. To, co jest dla mnie istotne, to jest to, że my cały czas jesteśmy wibracyjną dźwiękiem. Wibrujemy. I cały czas emanujemy. Cały czas. To, jakimi myślami Obsadziliśmy swój ogród, ten wnętrza, umysłu. To można powiedzieć, przez tą personę wychodzą takie wibracje. Bo wiecie, pamiętacie tą historię, co mówiłem wam, że tak się zdrowo odżywiała i tak dalej, 10 lat, przychodzi do takiego nauczyciela, nie mówiłem jej, ale mówiłem coś innego i mówi, jak to się stało, że ja po prostu odżywiałem się zdrowo i musiałem zacząć inaczej jeść, bo zaczęłam chorować. I odpowiedź była prosta, bo przez cały ten czas patrzyłaś na innych ludzi, którzy jedzą mięso, jako jedzący padlinę i z obrzydzeniem na nich patrzyłaś. Z jakąś taką złością, takim... I to wszystko kumulowało się w tobie. I stąd ten twój stan zdrowia, podejście. Także wiecie, myślami my tworzymy, no można powiedzieć, swój ogród, swoją rzeczywistość, bo jakbyśmy jeszcze inaczej spojrzeli i znowu to jest temat, no bo można by było pojechać w ten temat. To, co zobaczymy w swojej rzeczywistości, to, co widzimy w tym momencie, jaka nasza jest rzeczywistość, nasz otaczający świat jest wyrazem tego, jest, można powiedzieć, lustrem, pokazującym nam, jakie hodowle, jakie gatunki, jakie tendencje w swoim życiu wyhodowaliśmy. I jest to temat trudny, bo czasami się z tym nie zgadzamy, z tym lustrem, ale lustro się samo nie uśmiechnie, jeżeli my się nie uśmiechniemy do niego pierw, co jest też oczywistą sprawą. I teraz tak. Zobaczcie, z każdym wdechem przyjmujemy. I wyobraźcie sobie to, że idziecie na spacer i tak świadomie oddychacie, że przyjmujecie, pauza. W tych pauzach powiem wam, że są bramy. Jak miałbym tak sobie to jeszcze ładniej ubrać słowa. Bramy, które otwierają nas do naszej wielowymiarowości. Ale co ten gościu gada, zostawmy już to bramy. I to jest tak, przyjmujemy, pauza, pozwalamy sobie, pozwalamy na to, by ta energia transformowała się, robiła swoją pracę, czyniła homeostazę, równoważyła nasze wszystkie ciała, żeby po prostu w tym ciszy, tym zatrzymaniu się nasze ciało, jakby to wszystkie te ciała, one się uzdrawiają, jednoczą. I teraz jest tak, a potem robimy wydech. A wydech jest, można powiedzieć, no, wibracyjnym takim podmuchem, że my dotykamy swoją przestrzeń. To wchodzimy w jakąś przestrzeń i czy ktoś wchodzi i czujemy jakąś emocję, coś tam czujemy, prawda? A nieraz jesteśmy w otoczeniu kogoś i w tej przestrzeni tej wibracji, tej istoty i po prostu czujemy się dobrze. Przyjęci, akceptowani, otuleni, w ogóle jest to takie lekkie.
A ktoś wejdzie i od razu, o kurde, jakieś napięcie jest. Myślę, że to znamy, prawda? Są takie sytuacje. I teraz my cały czas jesteśmy w takim można powiedzieć, takiej wymianie. I wibrujemy. Przyjmujemy, ale to, na co zwracamy uwagę, to jak reagujemy na coś, jak postrzegamy życie, to jest między innymi tym filtrem, że przyjmujemy tą energię, która może być taka rdzenna, czysta, ale częstokroć może być zabarwiona różnymi naszymi <clears throat> tendencjami, które są takie, no właśnie, moralno-poprawne. Cokolwiek to znaczy. I wiecie, i przyjmujemy i emanujemy tą energią. I to jest tak, my cały czas w tych bańkach jesteśmy i wymieniamy się energią. Cały czas. Dlatego my stworzyliśmy takie pole wspólne, które nas podnosi, podnosi, jeszcze bardziej nas wspiera. I teraz jest tak, że można funkcjonować w życiu w taki sposób, dobra, to teraz ja swoje pole chronię. I będę teraz zabezpieczał się. Robił bańki, sramki, tanki i tak dalej. I teraz o co chodzi? To jest, wiesz, że ja sobie tak troszeczkę sobie z tym żartuję, ale mam taką głęboką świadomość związaną z tym, że kiedy w esencji my jesteśmy jednością, połączeni, to dlaczego ta persona nas oddziela i chroni się przed czymś? Bo to z persony tylko kurna idzie i zalęknione persony, że ktoś mi zabierze energię. Jak ja jestem w swojej esencji istotą, która jest bez braku, bez tego, że może mi braknąć energii. Ale widzicie, i to jest tak, że persona zawsze będzie dzieliła, robiła granice, będzie porównywała, będzie wartościowała, będzie coś robiła takiego, że o, ty jesteś tutaj, jestem tutaj, tu taka etykietka, tu taka, tutaj jesteś tu bardziej oświecony i jesteś bardziej bliżej źródła, a tutaj ja, ten to w ogóle już pod tym mostem to w ogóle totalny jest jakiś zjazd. A on może być wielkim nauczycielem, który właśnie tak wybrał, ale my tak przez tą personę, te filtry patrzymy tak łatwo oceniając kogoś drugiego. Ale to tak nie działa. O, wiecie, z perspektywy tej naszej esencji patrzymy na kogoś jak nie widzimy, można powiedzieć, widzimy personę, ale widzimy, co za nią się kryje. Za nią kryje się diament. W każdym sercu naszym jest diament. I patrzę na ten diament, widzę, że no, ta persona twoja odpierdzieliła różne teatry i jesteś tutaj nieźle pokręcony na przykład. <laughs> Ale no, takie sobie wyzwania zrobiłeś. Ale widzę w tobie źródło. I tak, patrzymy sercem na serce. I to jest całkowicie inna percepcja. A co może sprawić, że ja się, nie wiem, ktoś mnie może zranić, obrazić? Kogo? Mnie? To moją personę może się obruszyć, może focha strzelić. <laughs> <laughs> I się nie odzywać tydzień czasu. No taka zabawa jest, prawda? Ale jak to zobaczymy, to rzeczywiście możemy nieraz po prostu uchachać po prostu na maksa, co te persony odpierdzielają. No, obraza majestatu. <laughs> Dobrze. Słuchajcie, chciałbym z wami zrobić taką medytację.